Z jakim problemem przyjechałaś na kurs Super Pies?
Z takim problemem, że z Lennonem nie szło przejść spokojnie obok drugiego psa. Momentalnie wyskakiwał zębami, zdarzały się pogryzienia, kiedy nie miałam już nad nim kontroli, na przykład pękł mi karabinek czy, czy uciekł mi, to dochodziło do pogryzień. Pracowałam z czterema szkoleniowcami i każdy z nich mówił mi coś innego i ja praktycznie straciłam orientację, co dla tego psa jest dobre. I ostatnia praca z trenerką polegała na tym, że mój pies w ogóle nie wychodził na spacer. Najdłuższe spacery to były dziesięciominutowe, zero zabawy na spacerze, zero jakiejkolwiek pracy i to miało go wyciszyć, odstresować. Znaczy postępowaliśmy tak, o, powiedzmy, przez trzy tygodnie i tak naprawdę nic się nie zmieniło. Wręcz było jeszcze gorzej, bo w momencie, kiedy zobaczył tego psa, to był już tak, on już był nakręcony, z, nie wiem, z trzysta metrów wystarczyło, on już był pobudzony. Nie?
Mhm.
Także to nic nie zmieniło. Dlatego się zdecydowałam przyjechać, żeby zobaczyć tak naprawdę. Ja chciałam zobaczyć, jak pracować z takim psem.
Okej.
Pierwsze wyjście na plac to Lennon piszczał. No, chyba przez pierwsze piętnaście czy dwadzieścia minut, nie szło go uspokoić. W ogóle nie był skupiony na mnie, skupiony na, na innych psach i, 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 i to piszczenie po prostu
Patrzcie, ile futro. Tak.
to było najgorsze.
Po, po, podskakiwał.
Puść go. Dobra, my chodźmy, nie stójmy. Mhm. Tu jest.
Lennon. Czekaj.
Odepnij mu to.
No idź.
Okej. Widzisz, nie zjada. Nie zjada psa.
I, i, i właśnie o to chodziło. Więc mogę powiedzieć na pewno, że ten dzisiejszy ostatni dzień mi dużo powiedział, ponieważ mieliśmy takie ćwiczenie, mieliśmy przejść równolegle obok psa, który, z którym nigdy nie pracowałam i był to owczarek, który też miał podobny problem do Lennona i po prostu przeszliśmy świetnie, kontakt ze mną, Lennon wpatrzony, drugi pies wpatrzony w swoją właścicielkę. Dla mnie to było super, po prostu luz.
Czy komuś ze swoich znajomych poleciłabyś udział w kursie Super Pies?
Oczywiście. Pewnie.
<laughs> Super. Dziękuję Ci w takim razie bardzo i zapraszam teraz na wakacje z psem.
Również dziękuję.